Hejo, hejo, witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku, moi mili. Dzisiaj będzie odcinek szybki, zwięźle będziemy mówić, ponieważ pogoda nie jest dzisiaj najlepsza, ponieważ deszczyk pada, mokro jest, więc musimy szybko przechodzić do tematu. A dzisiejszy temat odcinka jest sprawdzanie tych gniazd, w tym z naszym mamuśką, ponieważ młode już pokończyły. Trochę się zagapiłem, bo jak wiecie, ja zawsze robiłem odcinki takie, mają, jak młode skończą się 7 dni, no to akurat te młode skończyły 8 dni, a te 9 dni, więc a to chyba nic się nie stało, 2 dni różnicy. Dobra, wiecie co, nawet taka pogoda nieładna jest, zobaczcie, ona się robi tu błoto. Cały czas pada. Wczoraj było troszeczkę cieplej, to skosiłem tu trawkę, tam skosiłem trawkę, tam na tym, u siebie tam gdzie jest ten kojec, widzicie? Skosiłem trochę trawy, trochę zostawiłem do królików. A nawet nie mam kiedy po prostu posprzątać królikom klatki. No. Więc tak, no to co, to najpierw sobie przejdziemy do samiczki, która miała wykot pierwsza, czyli ta samiczka mieszańca. Nie będę sobie ich wyciągał z gniazda, ponieważ samiczka mi nic nie zrobi, ja jej ufam bardzo. Tam ma co chwilę dokładane słomy. Uwierzcie mi, tam co 2 dni dokładam słomę. Nie mam tego wyrzucić, ponieważ taka jest pogoda, no uwierzcie mi, naprawdę no. Chyba że może dzisiaj wezmę łopatę i tam to wyciągnę z tamtego miejsca chociaż. Tak chyba dzisiaj zrobimy. No. Dobra. Tak jak mówiłem, deszczyk pada, zaraz mi tu na głowę napada. A nie, nie napada, spokojnie, bo mam czapeczkę z TD Agro. Polecam bardzo ten sklep. Dobra. Samiczkę teraz pogłaszczałem, trochę na zapaszek tutaj przeszedł. I lecimy do sprawdzania tutaj tej naszej tutaj młodzieży. Chciałem wam jeszcze bardzo, bardzo podziękować za wbicie 958 subskrypcji, ponieważ jesteśmy coraz bliżej, bliżej tego 1000 naszego. Mam takiego jednego pierwszego młodego, który widzę, że już delikatnie otwiera oczka. Kurde, młody, nie ruszaj się. Ale widać, widać to widać, na pewno to widać. To powinno być 9 sztuk. 9 chyba. Tak, 9 powinno być. Zawsze, zauważcie, że zawsze taki żelazisty jest mniejszy od wszystkich, zobaczcie. Zobaczcie różnicę tego a tego. W tamtym miocie też ten taki żelazisty jak samica jest, był też mniejszy. 2, 3, 4, 5, szósty czarny, 7, 8, 9. Możecie zauważyć sobie. Dobra, wbijamy do gniazda. Już zobaczcie, już tutaj gniazdo zaczynają rozwalać, bo zaczynają już chodzić tam, nie, tam jest mokro, tam nie idź.
No właśnie, ten malutki, no. On już przeżyje, no spokojnie, bo on nadrobi swoją masę później, nie? No, a nakarmiony jest, więc... Chodź, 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 chodź. Cyk. I cyk, dobra. Już śpią odkryte, dzisiaj jest na dworze 16 stopni, nie jest im zimno. A wiecie co, nawet się cieszę, że jest taka pogoda, ponieważ jak miały być takie upały po 30 stopni, 25 jak było niedawno, no to bym się po prostu bał, że mi młode albo pozdychają, samica nie wychowa, albo coś. Więc jest po prostu to na rękę. Bo z tego co wiem od innych hodowców, to dużo właśnie mieli strat w hodowli właśnie w takie upały. Więc dobrze, że mi się to właśnie udało. Właśnie w taki termin właśnie mi się to, w sensie taki termin mi się udało właśnie trafić z tym wykotem. No samica akurat wykociła się, tak były 3 dni, właśnie były gorączki, ale ta nie jest gorąca, więc młode są odkryte. Widzę, że nie oddychają mocno. No. I ogólnie szczerze mówiąc, pierwszy raz mam królika, który w wieku 9 dni otwiera oczy. Jest to tamten oto pan. Pan, pani, nie wiem jak on tam ma. Ten tutaj. Największy. Bydle z niego, naprawdę. Mają 9 dni. Otwierają oczy. Zawsze miałem tak około 10-11 dni. A naprawdę w wieku 9 dni? Nie wiedziałem, nie wiedziałem. Tu mamy nasze króliczki termonskie rasowe, czyste rasowe. Od tej naszej pani, od tego pana. I tutaj są 8-dniowe. One wydają się tam po jednym dniu nam się wykociły. Trochę pogłaszczemy samiczka, żeby nam się tutaj zapaszek od tamtej samicy nie dostał. No dobra, to się zawsze będzie, ale no to już trochę w gnieździe jest, tak powiem, ładnie nasrane. Bo jest tu 12 sztuk. Może jakąś fotkę wrzucimy. Jakąś fotkę sobie stykniemy i wrzucimy ją na fejsa. Niechaj ludzie patrzą, jakie moje króliki są piękne. O, no to są troszeczkę mniejsze, wiadomo, 12 sztuk. Jest też właśnie w czym tutaj. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No 11 miał być, dobrze, zgadza się. Samiczka mi też nic nie zrobi, bo już jest mnie nauczona, że wie, że ja nic im nie zrobię. Nie wyciągałem wszystkich, bo wiecie, jak one mi się tu później porozłożą, może nie być za fajnie. No. To jest 12 sztuk. Samiczka też bardzo ładnie wychowuje. Więc jestem w niej bardzo zadowolony.
Może damy radę do końca tygodnia wbić 1000 subskrypcji, będę bardzo wam wdzięczny, bo będę pod wielkim wrażeniem, że damy radę naprawdę. Za to moje dzisiejsze poświęcenie, bo miałem dzisiaj odcinku nie nagrywać, tak pada. Za dzisiejsze poświęcenie zostawcie łapki w górę, a zostawcie tych łapek ze 120 dzisiaj pod tym odcinkiem. Dacie radę oczywiście. Możecie tyle zostawić. Będzie mi bardzo miło za dzisiejsze poświęcenie, że nagrywam w deszczu. No może nie, że w deszczu, ale teraz taka mrzawka delikatna pada i... No. Więc to wam jeszcze pokażę, bo to przestało padać. Tu mamy to nasze, o... Termoncje, jak ktoś chce kupić, zapraszam, odbiór osobisty. 40 zł za sztukę, wiek ponad 2 miesiące, waga ponad 2 kg. Sorki, wiek 2,5 miesiąca mają już. No. Więc zapraszam bardzo, są bardzo fajne sztuki. Tutaj chyba się w łóżko stało. O. Są zdrowe, widać, że fajną budowę mają. Kręgosłupa w ogóle nie wyczuwać, serio, kręgosłupa w ogóle nie czuć. Jedynie te kości trochę biodrowe czuć, ale to no wiadomo, to jest królik mały, on dopiero rośnie w kości, dopiero później pójdzie trochę w masę, jak to za królik zawsze idzie. No, tutaj nasza Tereska, która się zawsze lubi, żeby ją głaskać bardzo. No, ten to jest bardzo fajna, taka milusia, nie? Tereska nasza. O, dobra. Tu nasz nowy nabytek. Jeszcze się nas troszeczkę boi. No ale nic nie zrobimy. W końcu się przyzwyczai. Może za miesiąc, nie miesiąc nie, półtora miesiąca może pójść do samca. Zobaczymy jak nam się będą sprzedawały tutaj te młode, tutaj z tych. Jak nam się sprzedadzą wszystkie. To sobie dopuścimy tamtą samiczkę. Dopuścimy sobie tą samiczkę jeszcze. No. No wiadomo, ta jeszcze nie, bo ta jest młoda, ta jest młoda. Ta jest też za młoda i ta jest też za młoda, więc nie ma w ogóle szans, żeby je zakocić. Ta dopiero na wrzesień. Tą też na wrzesień dopiero. To dopiero tak planuję na styczeń. Może jak nie będzie zimy, to może na grudzień, na święta się je zakoci. Jak nie będzie zimy takiej mocnej. Tak samo te tutaj, tą niżej, nie? No i zobaczymy, która lepiej po prostu wychowa młode. Która wychowa lepiej, no to zostanie u mnie w hodowli. No po co po prostu mi dwa Belgie szynszylowe? Zamiast na przykład tej samiczki albo tej samiczki, to wolę na przykład sobie kupić samczyka szynszylowego. Będzie to chyba według mnie lepsza inwestycja. No a to co? Szaraki nasze.
<laughs> A jeszcze miesiąc będziecie z mamuśką. I do widzenia, żegnamy się. Ale uszy fajne macie. Wiecie co, podobają się takie króliki z dużymi uszami. Zobaczcie, aż nie mają siły do góry trzymać. Takie mają duże uszy, aż nie mają siły je do góry trzymać, aż opadają im po prostu jak baranki. Opadają, opadają. Tu może coś przybić, jakiegoś gwoździka może w tym miejscu wbije. To zobaczcie, no mogą sobie po prostu wyrwać. Tu jednego tej krami już wyrwali. No więc tu się przyda. Tu może się do góry wbije gwoździka. Cyk. Tu się wbije gwoździka i będzie git. No, nie? No. Mamuśka agresywna jesteś. No. No kurde, tutaj zajadasz, zajadaj, zajadaj. Bo niedługo będzie powtórny wykot. Jeszcze nie, no, najpierw musi być zakot, żeby był wykot. <laughs> No, to nasz samczyk przechodzi wylinkę. Tutaj musiał go sobie wyczesać bardzo intensywnie, ponieważ tej sierści to jest pełno tam. A tak jak dziwnie pije. Tak jeszcze nie widziałem, żeby królik pił, tak wiecie, tak wargą. Zawsze językiem widać, że pije, nie? Na przykład tutaj potem, nie wiem, czy się teraz napije, czy nie. Potem to, o, staram, że będzie pił. Pij dali. Oj. Tylko mnie zobaczył, no. Z góry się nie napijesz, nie, nie, to nie ma słomki, spokojnie. Tu z dołu masz smoczek i spij z niego. No, dawaj. Aj ty kurde, głupo. Dobra, moi mili. Wbijamy 1000 i lecimy po kurki. Skosiłem sobie już trawniczek. Teraz on sobie ładnie jeszcze nam się zakorzeni dokładniej. I będą mogły kurki wlatywać w niego. No więc dzięki, że byliście dzisiaj. Do następnego odcinka. Widzimy się za 2 dni. Trzymajcie się. Cześć.